Dzień doberek, sobota dzisiaj, dzień trochę może spokojniejszy, bo może trochę mniej pracy, dlatego może dzisiaj te nasze raniuszki trochę dłuższe, a to z tego tytułu, że trzeba by się w końcu wytłumaczyć, skąd taka nazwa, raniuszki. Raniuszki, no bo rano, a raniuszki to takie fajne milusie, takie słodziaki, sympatyczne ptaszki, podobne do wróbelka. One będą naszymi towarzyszami, naszymi przewodnikami w tym naszym rannym wstawaniu. Jak będzie ciężko wstać, to pomyśl sobie o tym raniuszku, który tym swoim ćwierkaniem cię obudzi, bo trzeba rano wstać, bo kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Słowo od Pana Boga na dzisiaj brzmi: darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Wszystko, co od Pana Boga otrzymaliśmy, On nie chce nic w zamian. On chce po prostu Ciebie. Chce Ciebie kochać i chce, żebyś Ty kochał Jego. Chce, żebyś tej miłości się nauczył, żebyś tą miłością się dzielił. To jest najpiękniejsze, co nam się mogło przydarzyć. I to jest, ta świadomość jest naprawdę cudowna, jest rozgrzewająca serca. Niech ona nam dzisiaj towarzyszy. I my bądźmy nieprzerwanie w całym tym adwencie, w całym życiu, tacy jak Jezus. Darmo otrzymaliśmy tą miłość, darmo ją rozdawajmy tam, gdzie jesteśmy, tam kochajmy. Adwentowy challenge na dzisiaj. Tydzień Adwentu za nami, a jutro niedziela. Weź do ręki Pismo Święte. Otwórz to słowo, które będzie czytane jutro w kościele. Pierwsze czytanie, psalm, drugie, Ewangelia. Jutro niedziela. Posiedź tym słowem, żebyś w niedzielę mógł tą liturgię świadomie przeżyć.